No witam was bardzo serdecznie, ja jestem Jaguar, jesteśmy w odcinku z życia Michaela, drugi odcinek życia Michaela. I słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na pieszo, oczywiście zaraz idziemy sobie po Fadzie. Ale na początek chcę wam powiedzieć, że jeszcze zostawcie łapę w górę i suba na kanale, strzelcie to dla mnie specjalnie, zróbcie to, żebym miał subskrypcje i lajki, bo to jest ważne. I te wyświetlenia mnie też denerwują, dlatego że nie mam praktycznie... No, zawsze jest, pokazuje mi na początku pokazuje mi, że jest 190 tysięcy milionów subów wyświetleń, a potem jest 50. Okej, a więc możemy ruszać już do pracy. Wow, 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 wow. Uważajmy, żeby się nie zabić. A i ustawimy sobie waypointa. Bo tu mamy pracę, nie? I tu jest ten dom, tu jest sklep. To podjedziemy sobie do tego sklepiku. Kupić sobie zdrapkę. Można się z czegoś przepisowa przecież, dobra. Trudno. Nie ma policji, nikt nas nie łapie, jest git. Wjedziemy, to chwilę się jeszcze będzie... Zdejmij ten. Zdejmij ten hełm.
Oh, great.
Wejdziemy sobie. Siemano. Mamy ten. I teraz tak, tutaj mamy coś tam, coś tam i o pierwszej dojdzie ten. Ja już dzisiaj postawiłem, ale search card. Chcę to sprawdzić. No. I co? Coś się udało?
Oh, fucking fuck!
Spokojnie, Michaelos. Mamy jeszcze jednego dolara na sprawdzenie. 119 dolarów, nieważne. Ej, bo jeżeli będziemy mieli cztery takie same, to...
Mother fuck!
Jej! Zdrapka nam się zwróciła. A my jesteśmy hazardzistami, dobra. Dawaj, dawaj. Dawaj.
Ah, for fuck's sake!
Też tak uważam. A tu? Bo zobacz, tu już mamy takie... Chcę wybrać. Weźmy search card. Jeszcze jedną. Ogółem tam te pieniądze mamy na koncie. To są nasze pieniądze teraz. Co?
What is this shit?
No w dupę węża jeszcze raz. Ej, ja się zaraz wkurzę, nie? Dawaj, dobra. Dobra.
Ah, shit.
Dlaczego dolara? To jak dolar? Jak miałem cztery wszyscy, już miałem...
Oszusty walony. No i 4 są!
What is this bullshit?
I dostaję z dolara i będę go wydawał, dopóki ja zarobię 50 tysięcy dolarów.
Damn!
Yeah! Jeszcze raz. Co? Co tu się...
Ah, this is total bullshit.
Dobra, obstawię tego powerbomba. Jednego. I teraz SA Powerbomb Separate Number, coś tam. History. Dobra, jeszcze raz. Ej, ja się serio, te zdrapki mnie tak jarają, że ja chcę je otwierać ciągle, bo że... No nie!
Ah, crap.
Ja nie chcę tego dolara! 50 tysięcy dolarów ma być albo koniec.
Fuck this crap!
Dobra. Nie zarobimy tutaj dużo, widzę już, że to jest chyba... Cool. Jak mi wywali GTA, to się wkurzę. Przynajmniej dwa razy GTA wywaliło, jak grałem, więc... Dobra, mamy blisko.
Hello? What's going on, my dude?
Może będzie, jak to będzie jakaś policja. Ja pierdzielę. Michaelos, co ty zrobisz? Dobra, już idziemy. Co się lampicie?
Hold on. Excuse me.
Idziemy na 11 godzin. Tu zarobimy chociaż 200 dolarów, a na tych kurde cholernych zdrapkach to my psi grosz zarabiamy. Żałosne. Zaraz jeszcze sobie weźmiemy te pieniążki, które mamy na koncie i wyjdzie może z tego jakaś fajna sumka. Chcemy prawo jazdy zdać, to jest pierwsza rzecz, bo na tym skuterze trochę słabo już jeździmy. To jest drugi odcinek, na którym będziemy się poruszać skuterem. Więc dzisiaj chciałem zrobić to prawo jazdy, dlatego pójdziemy jeszcze jutro do pracy i najprawdopodobniej dzisiaj zaczniecie prawo jazdy, jak robimy.
Oh, man.
Ile mamy?
That was a bitch.
200 dolarów, czyli mamy 300 i jeszcze tamte 200 dolarów, które sobie odłożyłem na konto. Czekajcie, to muszę sobie pójść do... Serio? Mogę zapracować jeszcze? A, no właśnie. Konco. To jest bankomat. Przebiegnę przez ulicę, to jest nieważne, co teraz się dzieje. Pamiętajcie, nie róbcie tego w domu.
Yeah, I'm down for clubbing.
I idziemy sobie teraz do bankomatu.
Where are you thinking?
Słuchajcie, mamy teraz już na koncie 570 dolarów. Jeszcze tylko pół tysiąca i mamy to, więc jedziemy na zdrapki. W sumie ja puściłem przed odcinkiem zdrapkę, jeszcze jedną puściłem tą dużą. Załóż ten helmet, no znaczy helmet.
No jedziemy do sklepu. A powiecie co, bo w sklepie są jakieś marne te zdrapki. Pojedziemy sobie do innego, pojedziemy sobie tutaj. Tu sobie pojedźmy na przykład. Tu jest taka stacja, na stacji może trafię. Jak, ju. Jakie Michaelos. Słuchajcie, kolejny dzień nastał. I zarobiliśmy ze zdrapek dolara, cholernych, wszystkich! Spuściłem tyle zdrapek, tyle straciłem, a dolara. Dolar. Nasz pojazd nagle zmienił kolor, nieważne. Te zdrapki, dawaj zdrapki. Search car, dawaj dalej, no. Zdobądźmy coś, żeby w kolejnym odcinku chociaż zrobić to cholerne prawo jazdy.
Shit!
No fuck. No czemu nie mogło ty raz trafić tego? Co to jest za generator jakiś? No co to? What is this shit? Oni niech zginą ci ludzie, co to tworzyli, nie? Przecież to jest niemożliwe, jak on zrobił kalucha, to od razu wydropił to. Oszust. On ustawia te filmy, on to robi milion i uciął to tak, że niby zrobił to pierwszy raz, na stówę. Proszę, traf to. Czego? Nie? Przecież to jest niemożliwe, jak on zrobił kalucha, to od razu wydropił to. Oszust. On ustawia te filmy, on to robi milion i uciął to tak, że niby zrobił to pierwszy raz, na stówę. Proszę, traf to. Czego? To jest traf to, traf to, traf to, traf to. Proszę. No a widzicie, to jakie to jest straszne. Trafę dolara i nie dostaję go.
Nie wiem, oprócz kalucha chyba nikt jeszcze tego nie... 50 tysięcy dolarów! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Ja spierdzielę, nie ra! Ło! Ja pierniczę! Jest! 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 Ja pierdzielę, stop. O! 50 tysięcy dolarów!
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga.
Ja pierdzielę! Spierdzielaj stąd! Ja.
Jest! Jest! Kocham tą grę! Jezu! 50 tysięcy do... I co, kaluch? I co teraz? 5 tysięcy to mało! Ja zarobiłem 50 tysięcy! 50 tysięcy! Czaisz to? Czaisz bazę? Nigdy tyle nie zarobiłem. Dobra, jedziemy bez chemu, możemy płacić te mandaty. Teraz to wiecie. Teraz patrzcie, wchodzę w driftem. Wow! Wow, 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 wow. Idziemy potańczyć w miejscu publicznym, to dawaj. Jeyi! Jedziemy do jubilera. Teraz sobie kurde. Dobra, trudno. Tutaj stoją sobie ludzie i teraz patrzcie to. Patrzcie na te ruchy. No ci, patrz, czekajcie no! Yeah! Słyszycie tą muzykę? Zarobiłem milion! Znaczy 50 tysięcy, ale nic nie czuję, bo
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 200% nigga. Nigga, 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 nigga. Why do police hate?
jaram się tym 50 tysięcy jak milion na loterii wygrał. Że tak naprawdę się jaram, bo możemy zrobić w końcu coś większego i nie będziecie się nudzić. A dzisiejszy odcinek był taki ciekawy. Ja się tak śmieję z tego odcinka. Cieszę się w ogóle, że nam się udało, bo będziecie mieli ciekawsze odcinki, bo prawo jazdy już będziemy mogli sobie auto kupić i że jakieś fajniejsze rzeczy będziemy mogli jako do jakiejś pracy pójść w końcu i idziemy kupić sobie kolejne.
Hey, sorry.
Czy widzicie to myśl? Nie, dobra, pewnie nie. Dolara, tracimy dolary, kurde! Dawaj, dawaj, dawaj! Zarabiaj, zarabiaj, zarabiaj. No nie, pierdolę. Ale dolara do przodu jesteśmy. Kurde, zaraz z kolegi będziemy tak będziemy tak stać. A widzicie, trzeba po prostu być wytrwałym w tym, co robicie, trzeba mieć marzenie. Kurde, a nie myślałem, że na pierwsze, że drugi odcinek będziemy cały odcinek zdrapki puszczać, ale dobra. Nieważne, no ważne, że coś robimy, tak? Że będzie ciekawy odcinek, bo puszczamy zdrapki, czajcie to? Jest dolar, no, jest dolar do naprzód, nie? Dobra, no. No. Teraz się wyjdzie, to teraz to by było za piękne, gdyby teraz się był, nie wiem, chociaż, nie. Dolar to lat, nie? Nic więcej nie wylosujemy, więc jakby, kurde, to jest takie kuszące, że to poza odcinkiem jeszcze tak puścić tą drapeczkę, hit, nie? No to jest takie uzależniające, bo wy chcecie zrobić więcej, wiecie o co chodzi. No, dolar. No to jest strasznie, znaczy jest. Co? 50 dolarów. Idziemy po 1000 teraz. 50 dolarów, bardzo ładnie. Dolar, pięknie. A pierdzielę, co ja pierdzielam?
Ja pierdzielę, pierdzielę. Nie wiem, co ja gadam, ja nie wiem, co ja właśnie gadam już, bo już ze szczęścia po prostu. Gadam głupoty po prostu. What is this bullshit? This is total bullshit. Co? Czemu? Aż 100 tysięcy mogło. Wstawaj, dawaj, dawaj, nie przestawaj. Ale ja trochę puszczam ciebie zdrapki przez cały odcinek. Dobra, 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 ale ja do tej pracy na pewno nie pójdę, tam to wiecie, to ja jestem, mam 50 tysięcy. No, mogę 50 dolarów jeszcze wyjść. Ale to jest niesamowite, że my puszczamy na loterii.
Co? Co się stało?
And the man's not the peril.
5000!
Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. Nigga, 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 nigga. I'm 200% nigga.
Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, to był najnudniejszy odcinek, ale z drugiej strony najfajniejszy, bo 55 tysięcy dolarów jest na naszym koncie. Będę musiał to wpisać sobie, żeby... O kurde. Żeby pamiętać, bo jeżeli mi się usunie dane z GTA, to przypał będzie. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!